Rozkoszuj się Panem, a da ci, czego życzy sobie serce Twoje. Psalm 37, 4 werset. Na podstawie książki Sary Young Jezus słucha. Błogosławiony Jezu, proszę, pomóż mi nie bać się być szczęśliwą. Czasami niepokój mąci moje chwile wolne od trosk. Zaczynam się zastanawiać, czy są jakieś rzeczy, które powinnam zrobić, albo plany, nad którymi powinnam przysiąść. Podskórnie czuję, że niebezpiecznie jest uśpić czujność i zwyczajnie cieszyć się chwilą. Ponieważ należę do Ciebie, mogę oczekiwać doświadczenia szczęścia nawet w tym głęboko złamanym świecie. Biblia uczy mnie, żebym się zatrzymała, odpuściła i odpoczęła i uznała Ciebie za Boga. Kiedyś myślałam, że muszę mieć wszystko poukładane, zanim będę mogła odpocząć i cieszyć się Twoją obecnością. Potem jednak wzięłam pod uwagę cały kontekst tego polecenia. Choćby waliła się ziemia i góry zapadły w otchłań morza. Psalmista, który napisał te słowa, opisywał potworną katastrofę. Zatem nie muszę czekać z byciem szczęśliwą, aż wszystkie moje problemy zostaną rozwiązane. Każda chwila jest doskonała do radowania się w Tobie. Panie Jezu, wybieram radowanie się Tobą tu i teraz. W Twoje radosne imię. Amen.